Co y, te, dzieje się w e, Voice? Na jakim jesteście etapie? Bo rozumiem, że jeszcze lecą odcinki nagrane.
No aktualnie chyba się już skończył. Tak, to grubo się już skończył, ale dzisiaj był kolejny odcinek etapu bitwy. Eee, także to na bieżąco w telewizji. My natomiast już jesteśmy przed etapami live, które się odbywają na żywo. Startujemy z końcem następnego miesiąca, no i będzie na pewno dużo emocji i dużo talentów.
Słuchaj, ja mam do ciebie takie pytanie. E, Wy na początku nie widzieliście tych wokalistek i wokalistów, którzy tam występowali, ale teraz już widzicie. Czy e, jednak bierzecie pod uwagę też urodę wokalistek?
Eee, ja oczywiście zawsze biorę pod uwagę urodę wokalistek, ale nigdy, kiedy jestem trenerem Voice of Poland i wybieram talenty wokalne.
Czyli rozumiem, że jak masz e, ładną dziewczynę przed sobą śpiewającą, to nie patrzysz na jej urodę, tylko na głos.
Nie patrzę na nią w ogóle, bo taka jest zasada tego programu, że od początku słuchamy tylko głosu, jesteśmy odwróceni. W związku z tym nie mam okazji zobaczyć, jak urodziwe jest e, zjawisko, które śpiewa, nieważne czy to przystojny facet, czy piękna kobieta.
No tak, ale jak już e, się odwrócicie, już możecie patrzeć, prawda? I możecie wybierać.
No jednak nadal naszymi najbardziej czułymi zmysłami jest słuch moim i Thompsona, także e, kierujemy się tym.
Który z tych programów wszystkich, Voice of Poland, em, X Factor, Must Be The Music jest najlepszy?
Nie mi to oceniać, ja się cieszę, że jestem w tym formacie, ponieważ tu jest więcej talentu niż show, zdecydowanie, biorąc pod uwagę format talent show.
Ale ma mniejszą oglądalność, chyba przez to właśnie, że jest bardziej ambitny.
Ja tego nie śledzę. Kto ma większą oglądalność, cieszy się, że, że to zbiera dobre opinie.
Ale na pewno zmartwiłeś się e, informacją, że prawdopodobnie będzie to ostatnia edycja.
Nie doszła do mnie ta informacja. Jeżeli się nią martwisz, to bardzo cieszę się za twoją troskę na ten temat.
I ostatnie pytanie, ostatnie pytanie. Ile jest prawdy w e, konflikcie Edyty z Justyną?
Nie śledzę tego na bieżąco i nie zauważam podczas.
A potem?
A potem to, nie wiem, to pytaj ich, a nie mnie.